Proszę państwa, czy ja się wyrobię na tramwaj? Czy my się wyrobimy na tramwaj? Ja nie wiem, czy my się wyrobimy na tramwaj. Kurwa jebana.
Ci w dupę.
Ja, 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 ja.
Następny przystanek Marszałkowska.
Ju, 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 jo. Zdróweczko, a chuj, kurwa, już zapierdni.
Najebałeś tyle tego, że kurwa utopić się w tym można.
Ale piękne obrazy, Patryk, zrobiłeś. Raz, dwa, trzy, jakie śliczne. A tutaj jest mój.
Najładniejszy na kontrze.
Panorama Harbutowic jest.
Najlepszy na kontrze, tak?
I moja mamusia i ja.
Tutaj jest piękny obraz Patrykosa. On się świeci. Tu jest, tu jest Patrykos.
Ale jak się przechodzi obok, to wibruje telefon?
A tutaj są obrazy.
Nara. Yo. Mówię do was z takiej przestrzeni duchowej teraz, nie? Z duchowej, nie? Z duchowej fest. I duchowo będzie.